Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Nie, nie czuję się jeszcze idealnie, nie czuję się jeszcze się tak, jak powinienem, jeszcze <coughs> jak słyszycie, troszeczkę płuca, gardło mnie maltretują, ale może nagram coś krót-, krótkiego. Zapraszam do oglądania meczu serwera europejskiego. Naszymi graczami jest jakiś Yue, Eugene, Eugene, powiedzmy sobie Zerg po prawej stronie, niebieski Zerg. Natomiast u góry mamy nie, czerwonego Terrana Emila. Tak się niestety zdarzyło, że niechcąco zagrałem Terranem. To była jakaś katastrofa. To był diament już. Jak wiecie, dostałem się od diamentu. No i niestety zagrałem Terranem. Totalne przerażenie, przerażenie i o mój Boże, co ja zrobię, bo ja Terranem nie umiem grać. Zero, wcale nic. Katastrofa, po prostu istne nic nie potrafię tym czymś zrobić. No i sobie pierwsza myśl, co tutaj sobie zrobić do gó-, co tutaj zrobić? No, cheese, all-in, all-in jakiś musi być. Więc wpadłem na pomysł, że może zolinuję faceta. Pytanie jest teraz tylko jak? Jak zolinować takiego e, diamentowego zerga? To był chyba albo Europa, albo, albo U S A. Nie pamiętam, autentycznie nie pamiętam kto, co to było. To było streamowane, więc to chyba było jednak U S A, przepraszam najmocniej. E, Serwer amerykański w lidze diamentowej. Tak wiem, za chwilę będą teksty, że to jest zapewne srebro. Jak ja tego nie lubię. Z tego względu, że jeżeli chcecie znać różnicę w ligach, to jest mniej więcej pół ligi, moim zdaniem. Pół ligi w dół. Jeżeli jesteśmy w wysokim diamencie, to byłby niski diament w Europie. Coś w tym stylu. Nisko średni. No więc jak widzicie, ja tutaj nie bardzo wiedziałem, co zrobić. Byłem przerażony. E, totalna katastrofa. Wykorzystam też ten filmik, żeby zrobić jakieś ogłoszenia. We, w najbliższą sobotę, teraz mamy sierpień, w najbliższą sobotę będziemy, nie wiem, który, ósmy, siódmy, nie wiem, czwarty, czwartek jest, będzie turniej M S C P i tu jest fajna akcja, zobaczcie jaki numer. On przele-, przeleciał, <laughs> zeskautował, zobaczył, że nic nie mam, zobaczył, że jest tylko jeden rax, no i poszedł w trzecią ekspansję, doszedł do wniosku, a, on będzie robił szybką ekspę, więc dlaczego by nie postawić trzech baz? Coś, o czym ja oczywiście nie wiedziałem, ale tu będzie fajna akcja. Moja S C V-ka podjechała, zeskautowała, zobaczyła, co się tam ciekawego dzieje. No i stawiamy bunkier i perfekt miejsce. Nawet nie wiedziałem, gdzieś ten bunkier stawia, ale jakoś tak przeczuwałem, to jest tu. To musi być gdzieś tutaj. Postawię go i dam radę. Jak się okazało, że co będzie dalej za chwilę, zobaczcie. Mikro na moim poziomie dwadzieścia siedem średnie. Więc na full wypasie jestem. Jak widać, też zbieram tutaj minerały, zbieram, zbieram, zbieram. Zapomniałem wezwać muły, bo po co mi muły? Muły nie są wcale imba, mi są niepotrzebne. Ja mam skill imby, więc teraz ogólnie rzecz biorąc to jest imba. No i jest, jest już tutaj. I to jest największa akcja, to jest akcja stulecia. Zatrzymałem się Marinesem. Zamiast wbić się do środka, ja się zatrzymałem Marinesem.
Tak więc widzicie już, jak poszło mi te granie. Marine spadł oczywiście, już byłoby po grze, gdyby nie to. No ale drugi Marine się zjawił, no i teraz trzeba tylko ubić przeciwnika i teraz trzeba się ganiać, ganiamy go. Próba tutaj wyjścia nie ma mocnych, ładnie mnie tutaj blokuje, to trzeba mu przyznać. Pamiętajcie, że dronki mają jakąś tam szansę, ślizgają się tak ładnie, że są w stanie Marinesy e, trochę tutaj podbić. E, speed dwa dwadzieścia pięć, dwa osiemdziesiąt jeden, więc jak widzicie, dronki są w stanie Marinesy zeżreć. No i to już był ten numer, że trzeba było uciekać, on za chwilę mnie złapie, rozpędziły się i łup, oberwało się. Ale bunkier był, podenerwowałem go trochę, zobaczmy dochód, piętnaście harvesterów do dwudziestu sześciu. <coughs> I to jest ten z powodów, dla których, jak słyszycie, nie komentuję. A co się dzieje w środku? Baraki, trzy, łącznie sześć raksów, tak więc Tilo six racks już się szykuje. Specjalnie nie pozbyłem się bunkra z tego względu, żeby on musiał robić to, co w tym momencie robi, czyli po prostu niszczyć go dronami. E, moim zdaniem błąd wystarczyłyby dwa lingi, żeby lingi to zniszczyły, więcej minerałów e, by zaoszczędził w ten sposób. E, jedna para lingów po prostu. Minerały by mu zostały, by się czuł w miarę bezpiecznie, ta trzecia baza już jest gotowa. No i ja teraz pięknie z moim mikro pięćdziesiąt dwa już, więc już szaleję, szykuję się, żeby tutaj zaatakować przeciwnika. Już się zbierają tutaj grzecznie marinesy. E, oczywiście to wiele wcześniej chyba te raksy miały być, tutaj mułów nie wzywałem, jak już mówiłem, to jest imba. Marinesy, co jest bardzo ważne, idą przeszukać, czy gdzieś tutaj się facet nie schował, bo jakby odkrył, co się dzieje, szybko daje lingi, daje spajny, po prostu kończy dronowanie, ależ ten zerg był greedy, chciwus, chciwus maksymalny. No dobra, trzydzieści harvesterów to nie jest jeszcze tak chciwo, ale już zaczynał, zaczynał chciwić, że się tak wyrażę. Za chwilę będzie jeszcze więcej, będzie czterdzieści prawie. No i jak zauważyliśmy, już coś się tutaj zebrało. Trochę S C V też postanowiłem zabrać, bo ja i tak nie dam rady produkować z tego wszystkiego na czas. Zero gazu, zero stimpaku, o, stimpaka. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby przejść i przejechać faceta. To już powinno się chyba z minutę temu powinien był wpaść. Czy on mnie widział? Tak, on mnie pięknie widział. Muszę o tym pamiętać, że on mnie tutaj pięknie widzi. A i tak się musiał facet zdenerwować, bo dronował, tak? Więc czterdzieści jeden dron kontra... No armii to raczej nie posiada zbyt dużej. Ale Queen, Queen mu tam wyskakuje. No i sześć lingów się już tutaj zbiera. Gonimy teraz cwaniaka. Wbijamy się przede wszystkim do środka. Stawiamy bunkier, drugi miał być tutaj w drodze, no i larw mu trochę brakuje, nie no, ma trochę tych larw. Przede wszystkim rozwalamy spawning pool. Spawning pool całkowicie nieprzydatny. E, tak to się dzieje, jeżeli gracie greedy zergiem. E, lingi potrzebne, żeby pilnowały to, co się dzieje. On tego nie zrobił, za chwilę zabijemy spawning pool, zniszczymy, tak też jest. Nie grajcie, nie bądźcie greedy. Bycie greedym jest smutne. No i teraz tylko trzeba się tutaj grzecznie schować. E, mikro, jak widzicie, jest całkowicie niepotrzebne Terranowi, on tylko podchodzi i coś tam sobie ostrzeliwuje, niczym się wielkim nie musi zajmować, widać jak to wygląda. Po prostu sobie stoi i strzela. Po prostu TERRAN, Imba, A-Move i tak dalej, to jest śmiech na sali z tym Terranem. Oczywiście bunkra tutaj raczej nikt nie da rady zniszczyć. No i jak widać siedemdziesiąt A P M i to wystarczy, żeby bez problemu diamentowy, żeby, żeby diamentowy Protoss pokonał diamentowego Zerga, przy czym yy, grał Terranem. No i tutaj za chwilę Queen jeden padnie, Queen drugi padnie, on nie może nic produkować, już jest po nim, ale postawił cztery spiny, o czym nie wiedziałem. No i spiny się wykluły i teraz jest zabawa, trzeba się tutaj z nim ganiać, damy radę zniszczyć, damy radę zniszczyć, pobiegnie za tym, co nie trzeba, no ale ten jeden zostanie na sto procent zniszczony. Pach, oberwało się facetowi. Tu jeszcze jest baza, gdzie on bezproblemowo sobie wydobywa ilość harvesterów, no tylko co on może harvestery tylko tak naprawdę robić, nic innego, zapomniał postawić sobie spawning poola chłopak, no ale tak to się zdarza. Tak to czasami jest. No i pięknie się uchowaliśmy, teraz haczerkę trzeba tylko zniszczyć, jakiś spine przechodzi parę kroczków, tutaj sobie bliżej, za chwilę zostanie zneutralizowane. Nie pamiętam, jak to wszystko wyglądało, ale bez problemu <clears throat> bezproblemowo sobie radzimy. Teraz, no właśnie, TERRAN Imba był, jest i będzie i dalej przychodzi tymi swoimi spine'ami, ale to już nie był taki dobry pomysł. Spawning pool w miejscu, gdzie mogą marinesy zobaczyć. Dlaczego by nie? Dlaczego zawsze można w takim miejscu postawić spawning pool? I jeszcze tylko spine crawler trzeba dwa zniszczyć i jest G G i widzicie, TERRAN to był, jest i zawsze jest Imba, po prostu no skillowa, nic nie trzeba robić, wystarczy podejść i się wygrywam. W tym momencie oczywiście parę osób, szczególnie które mnie nie lubią, <gasps> już kończą pisać posty, <gasps> już szybko napiszę do niego. Pisać, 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 pisać. Co ja zrobiłem? Zepsułem coś, Boże jedyny. To był joke, żartowałem sobie. To po prostu tak się zagrało. E, oczywiście Terranem trzeba mieć e, też fajne mikro. No, zrobiłem all-ina, facet się tego nie spodziewał, zagrał ekstremalnie greedy, zeskautował mnie. Myślę, żeby tak nie zagrał, gdyby mnie nie zeskautował tym Overlordem. Myślę, żeby zagrał normalnie e, tutaj drugą bazę i chwilę odczekał, zanim przejąłby trzecią. E, a w tym momencie widzimy, zeskautował, zobaczy, uuu, tu nic nie ma, więc pewnie będzie ekspansja. No to ja zrobię podwójną ekspansję. A tu co? A tu T L O six Racks. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. <clears throat>